Witam Was wszystkich, tak trochę przy czwartku. Nagrałem Wam w sumie filmik wczoraj, miałem go wrzucić, ale potem wyszedłem ze znajomymi i zapomniałem o nim. A że dzisiaj jest u nas był odpust, to ja mówię, przyjdę, to nagram nowy, już tamtego nie będę wrzucał, powiem prawie to samo, a coś tam może dopowiem, wiecie, zawsze czasem się coś przypomni, jak się mówi. No a dzisiaj tak i tak dopiero teraz przyszedłem, a już trochę siedzimy. No ale dzisiaj tak, no to w kościele, chyba dzisiaj ponad 2 godziny to się zeszło. Potem jeszcze potem obiad, wiadomo, no dzisiaj czasem trzeba też z rodziną spędzić, a nie tylko siedzieć w gołębniku. No i taki jest dzisiaj dzień, że właśnie dzisiaj tam trochę później przyszedłem. Ja też nie miałem za bardzo ochoty, no ale zobaczysz tam wodę, jedzenie. Dzisiaj tak bardziej uroczyście niż z gołębiami, bo nie samymi gołębiami człowiek żyje. Tym bardziej, że wczoraj cały dzień tutaj z nimi siedziałem, ponieważ jak możecie zauważyć nową budowlę, która powstała. Powiem wam tak, no tamtej klatki nie ma. Tutaj jest, z tamtej klatki jest to kilka desek dosłownie. Nawet wam mogę powiedzieć ile. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. W tej klatce jest 9 desek z starej klatki. Bo powiem wam tak. Stwierdziłem, że aż też tata mi podpowiedział, że ta klatka na dole nie jest dobrym pomysłem, dlatego że tam przy tych nogach będą ryły po prostu te myszy i to ogólnie, czy te szczury, czy coś, dlatego lepiej, żeby na tej ziemi po prostu nic tam większego nie stało. No i tak też zrobiłem, co już myślałem, że tak nie mam w sumie z czego zrobić, a wiecie, no ja też jeszcze nie mam, może tak, ktoś powie, że no pełnoletni jestem, ktoś powie, że dorosły, ja się za dorosłego jeszcze tak nie uważam, ale pełnoletni jestem, więc no może powinienem obsługiwać bardziej te piły, coś takiego, no ale ja tak się nie znam trochę za bardzo, wiem jak włączyć to wszystko, ale no bałbym się po prostu, że coś źle przykręcę i w ogóle, i że nie wiem, no coś mi się stanie po prostu, na przykład przy trajzedze. Dlatego ja nie lubię tego robić. Można zawsze kogoś poprosić, kto się zna, są tu takie osoby. No ale ja jestem osobą, która nie lubi prosić ogólnie o nic. Lubię po prostu robić sobie wszystko sam, nawet jeżeli mam to być cięższą pracą. Po prostu taki już jestem. Nic nie poradzę. No i tak wziąłem sobie tam, ale znalazłem jeszcze deski u góry, tam na garażu w stodole. Takie deski, właśnie takie szerokie. Bo tutaj pokażę wam, tu są na przykład na dole dwie deski, nie? Więc one są takie szerokie i u góry jest to samo. No. I stwierdziłem, że zrobię, skleję jakąś tu klatkę. Może nie jest to nic tam bardzo estetycznego. Jestem tego świadomy. Jednak zrobione samemu, bez żadnej pomocy. Bez niczyjej pomocy. Tyle, że siatkę to powiem wam tak. Pierwsza naciągnięta bardzo ładnie. Jak widzicie, druga.
Dużo gorzej, ale jeszcze jako tako. Trzecia to w ogóle paskudnie. Powiem wam tak, całe mam palce, mogę wam pokazać, normalnie od siatki pocięte od wczoraj. Ona jest taka ostra. Po prostu tak ją przeklinałem tą siatkę, że po prostu gdybym wiedział, bym zrobił z tej zielonej. Ale mówię tak, tam z zielonej mam dużo, bo tam wiecie, woliera ta stara, jak kiedyś ktoś oglądał, kiedyś była tam taka woliera zielona na tamtej jakby, no tam gdzie jest teraz ta srebrna. Znaczy ze srebrnej siatki w sensie, nie? Z metalowej, o tak. I po prostu został mi kawałek, ja mówię, akurat starczy. A w końcu wyszło tak, że musiałem ponaciągać tą siatkę. Tu w ogóle było bokiem jakby włożone, tu już w poprzek jechałem, żeby się zmieściło. No i tak po prostu pozacinałem całe palce, że po prostu mnie tak bolą, no wszystkie po prostu, że po prostu, no taki byłem wczoraj zły, że się w ogóle za to wziąłem. Znaczy, za tą siatkę, nie? Bo za to, że się wziąłem, to dobrze mam już z głowy zrobione, a wiecie, no też chcę zrobić to w miarę wcześniej, póki są wakacje, tak? No mnie czeka od września najtrudniejsza klasa, chyba najtrudniejszy rok nauki chyba w całej mojej karierze <laughs> nauczania. No bo klasa maturalna, więc nauki będzie bardzo dużo. Dlatego no nie ma szans, żeby po prostu w roku szkolnym cośkolwiek tutaj działać i cokolwiek robić. Trzeba po prostu zrobić teraz, a w roku szkolnym no to ewentualnie przyjechać w weekend, w sobotę i posprzątać i tyle, no bo no jest po prostu ciężej. No ale jak widzicie, klatka jako taka jest, trzykomorowa, tam są przedziałki w środku. Powiem wam tak, tu wisiała taka klatka, jak pamiętacie, taka mała, z tymi wszystkimi rzeczami. Ja tam wczoraj otworzyłem, zacząłem wyjmować te rzeczy. A tam tak, wywaliłem tak, trzy preparaty suche. Musiałem wywalić, bo były całe mokre w środku. I sucha dezynfekcja Sandezja była mokra. I te takie drożdże do tego, do ten. Po prostu było mokre. Nie wiem, czy te myszy tam po prostu sikały, czy coś takiego. I o, zobaczcie, mysza idzie. Chciała przejść. Przed chwilą wychodzi, nie wiem, czy widzieliście. Telefon sobie trzymałem, wychodzi sam, bo ona będzie tu chciała przejść. Ale zaraz jeszcze opowiem. Musiałem wyrzucić butelki po dwóch preparatach mokrych. Probiotyk jeden. Przegryzione, w ogóle wyleciała, ja nie widziałem, że ja tego nie sprawdzałem, bo wiecie, no probiotyk, no to jak tam, tu mam jeszcze ostatnia butelka mi została, tam już się kończy, też muszę zamówić. Wiecie, jak po prostu mi się tam, no po prostu czekam, aż jeden się skończy, ale tam im często tak nie daje, nie, żeby też się nie przeterminowało. Więc nie otwieram, jak już zacznę im dawać, otworzę jakby, no to daję często, nie? A jak nie jest otwarte, to czasem rzadziej. Wiecie, o co chodzi. No to po prostu przegryzę butelkę. Nie wiem, jakim cudem, po prostu butelka była przegryziona, tylko że to była inna trochę butelka, bo to był inny probiotyk, bo tamtego wtedy nie było. Czekajcie. A nie, to stary sam jest, dobra, bo ja tak oglądam co kruka, co nie. Tak, i w tej klatce było chyba z 15 myszy. Jak to zaczęło wylatywać, podskakiwać, 3 udało mi się unicestwić na dole, zdeptałem je. Wypikamy, jak ktoś tam... No ale no niestety, no ja myszy nie będę hodował. Wiadomo, trzeba było coś z nimi zrobić, to co mi się udało. I tutaj wczoraj wziąłem... A ostatnio jak były takie dwie dziury, to są zalepione.
Tutaj, o, jest jedna była w tym miejscu, a druga była w tym miejscu, gdzie jest taki ten ciemniejszy tutaj. Więc jest zalepione, nie przegryzły się. Ale myszy, powiem wam tak, no w ścianach gdzieś ta mysza zawsze jeszcze będzie, no bo to ich tu było za dużo. Ale tak, poprawę w karmie widzę bardzo dużą, że już jest, prawie w ogóle nie jest pocięta, bardzo mało. Więc tyle dobrze. No kury oczywiście sobie znalazły kolejne miejsce do niesienia jajek, po prostu super. Wszędzie dobrze, tyle nie w gnieździe. I co? No klatki takie zwykłe, no z czego tam miałem, tam coś pozbijałem. Zamknięcia też widzicie takie na gwóźdź. Tu jeszcze muszę tylko wkręty poucinać, bo zobaczcie, są nie ten, ale już nie chciałem się Boscha przyciągać, ale wezmę to i ten. No, tutaj nawet udało mi się, tutaj nie miałem zawiasu z tej gumy, z tamtej klatki zrobiłem, a tu jeszcze miałem, ten zawias też przeciąłem na pół. No i też muszę poobcinać, nie? A trutka jest położona, postawiłem i już naruszyły, mucą ją, więc bardzo dobrze, niech ją jedzą. No i tu trzecia. Wszystkie tak, na taką długość, no ta jest chyba największa, bo ta jest chyba ta jest 70. To są tam niecałe 70, to ciut tam mniejsza, no ale tam niedużo, że tak powiem, nie? Ale klatki, no wiecie, do parowania. Myślałem, żeby 4 zrobić, ale 4 to może za małe, a jednak chcę, żeby ten gołąb miał trochę tam, wiecie, luzu w tej klatce. Chociaż 4 też by weszło, ale nie ma co tam, wiecie, ich aż tak... No rozumiecie, o co mi chodzi na pewno. Jezu, 7 minut ja gadam, a jeszcze prawie 8, a ja nie pokazałem w ogóle gołębi. Ktoś powie, że pogaduchę się rozgadałem. Jak zwykle. O, jak widać, trochę słychać. Psztyku, psztyku jeszcze jest. Mewki, dumny jestem normalnie, że zajęły sobie półkę u góry. Nie wiem, co się stało. Ale... O, mi się... Co to wpadło? Ja pierniczę, co to? O Boże, dobra. Muszę zobaczyć. Jak nic, jastrząb. Jak nic, wszystko rozwalone. Wszystko, czyli był już jastrząb. O Jezus, a chciałem właśnie jeszcze opowiedzieć wam jedną rzecz. No, to już koniec. Wszystko w niebie, zobaczcie, wszystko porozpraszane. No, koniec. Ostatni dzień gołąbki latają. A zaraz wam powiem dlaczego. Ciekawe, czy to złapał. Na pewno coś rąbnął. Na pewno coś rąbnął. Wyszwańc młody. Chociaż tu siedzi większość, ale ciekawe, czy wyszwańca mi nie rąbnął czarnego. Jeszcze jak mi rąbnął samicę tą młodą, to będę bardzo zły, bo to nie wiem, czy to nie jest... Nie wiem, co to jest. Dobra, może przyleci coś.
Ale to wiecie, musiał tak w nie przypieprzyć, że po prostu one... No gołębi po prostu nie ma, nie? Pouciekały. Tam gdzieś jeszcze latają jakieś. Tam dwa. To ciekawe jak z tym wyszwańcem. Mam nadzieję, że wyszwańca nie złapał, bo będę zły. O, Winer już do środka ucieka. No, to ostatni dzień gołąbki latają. O. Ta kura to mnie tak denerwuje. Wczoraj to myślałem, że z niej zrobię po prostu... O, się złapał. No to jest ten chyba starszy. Już nie wiem. Nie wiem, poczekajcie. Muszę go puszczę go na ziemię, to się bardziej dowiem. No, ciekawe, pewnie to jest ten większy oczywiście. I mam nadzieję, że jest ten mniejszy, bo ten mniejszy jest na 100% samica, a mi jest potrzebny akurat. O, tu już przyleciał ten. O, te kury to powiem wam szczerze, że zamordowałbym z chęcią, bo one wszystkie trzy kwoczą, wszystkie trzy noszą jajka, wszystkie trzy siadają, próbują. I po prostu jak zaczynają mi tu gdorać wczoraj, to jedna to mi na coś robiła, przychodziła i gdakała. Po prostu tak, chciałem wam powiedzieć tak, że zawsze po 15 sierpnia pojawia się jastrząb. Zawsze. To jest taka tradycja co roku, że po 15 sierpnia nie wpuszczam gołębi. I tak jest. Dzisiaj jest 15 sierpnia, jastrząb był. Rozgonił strasznie gołębie. Sobie trochę zjedzą. Zaraz wszystko zleci. Będę liczył. Może jest szansa, że coś nie zawoła, ale mi się wydaje, że coś robią na 100%. Widziałem też na filmikach u innych osób, że jastrzębie już grasują. I się w ogóle nie boją, co najlepsze. Jakieś hodowane chyba one. Jest wyszwańc. Tu się schował. Patrzcie. Tu się schował. Nie, poczekajcie, który to jest? Bo jeden, on wyszedł przecież na dwór. I to się porąbało mi się. Nie ma tego wyszwańca jednego. Nie, jest, dobra, są obydwa. Tu jest jeden, tam jest drugi. To super. Szwańce są. No, nie, to już jest koniec. Ewentualnie raz w tygodniu, jak ja będę, to je tam puszczę jeszcze. Wakacje, ale już takiego codziennego latania nie będzie. No, więc tak to widzicie u mnie.
Jeszcze pocztowy siedzi na dachu. Stąd wyszłem, jakby tam przyleciał. Go trochę, właśnie to jest ta młodszy, ta samiczka, znaczy ten mniejszy. O. Może go tam trochę nagonię. To już bym w sumie nawet zamknął. Ale nastraszył. No wejdź. Poszedł. No dodać do góry. O. Ten, jak akurat ta samiczka. Więc o, dzięki Bogu, że jej nie dorwał, bo na nią bym był zły, jakby ją złapał. I na niej. O, już jest na dachu, zaraz wejdzie pod siatkę. No, tak to widzicie. 15 sierpnia równa się Jastrzębie. I jest i u mnie. Więc i u wszystkich, a już. Przepraszam za gwizdania, ale muszę jakoś... O, już jest. Już schodzi. Jeszcze tylko ten pocztowy jakby zszedł. Pocztowy zejdzie. No tamten, Boże, mnie... Jeszcze jakby on wszedł. No poszedł. No, pan do góry, do środka. No dobra. W sumie można było, wiecie co, policzyć. Sorry, że was tak wziąłem. Ale zamknę siatkę. Tego pocztowy to on zaraz leci, tego tam wpuszczę. Będę pamiętał, że on jest. A sobie przeliczę. Przeliczę po prostu, czy wszystko jest z gołębi. To jest na pewno jeden pocztowy. Więc tak. No to robię rasami. No, tak rasami to ja zrobię, jak one... Połowa wyjdzie mi. No i tak to można coś zrobić. Poczekajcie. Najpierw murzyny.
Najpierw murzyny. Murzyny powinny być... O, jeszcze winer zleciał nowy. To widzicie, jeszcze zleciał winer. Oj, te kury to... Kończy się moja po prostu cierpliwość do nich. Murzyny są. Teraz ja przeliczę te widyny moje łapciate. Widyny łapciate. Tutaj nie ma żadnego. I już mi jednej brakuje. Bo jest tak, ta para jest. Od tego samca mi brakuje samicy. Tej mamki od tych mewków. Brakuje mi po prostu samicy. Oż kurde. Taka samica dobra. Ja pierniczę po prostu. I same samice. Już mi zrobił dwie samice w tym roku. Teraz trzecią. No, siatki zamknąłem do końca. Cholera jasna. Że przyleci jeszcze. Pewnie on dorwał. Sukinsyn jeden. Już brak mi słów. Przepraszam za słownictwo, ale z tu mi już nerwy puszczają. Jeszcze wiecie, jak łapie mi takie dobre gołębie do pasania, to po prostu najbardziej mnie to denerwuje, nie? Najbardziej mnie to denerwuje. No nie ma. Dobra. Trzeba też wypuścić je jeszcze. Już pewnie ją złapał, to już wiecie, nie przyjdzie. Kurde, taką samicę. Wziąłem strzelbę, to po prostu bym wystrzelił wszystkie w jednej chwili. Już tu się przejdę, ale... Nie no, pocztowy. To już wolałem jakby tego, wiecie co, pocztowego dorwała któregoś. Niż po prostu tą widynkę, bo na tej widynce to mi trochę zależało, bo to naprawdę samica była dobra. Nie, te kury to po prostu zaraz... Wiecie co, ja zrobię pauzę, ja to jeszcze ten. Przeliczę wszystko i wam powiem. No, dobra, otworzę, wiecie co jeszcze dzisiaj. Stole. Tej widynki to mi kurde szkoda. Jezus. No, wajskopy są, te są. Te były.
No zobaczcie, młoda samica, dopiero wyszła piszczek, prawie w parę idzie. Te są, te są. Bociany są. No, nie ma tej widynki. Szlak to trafił. O. Ostatni dzień, zaraz idę powiedzieć dziadkowi. Koniec, gołębie mają. Co ja teraz mu dam w parę, nie mam takiej łapciatej. Bo więc nie zostawiłem. Córka jego to jest ta od tego. Głupie, z czym się weźmie, tam się z czymś sparuje, winery są. O, kurde, mogę przylecieć, naprawdę serio. Szkoda mi tej samicy. Ktoś powie, że to gołąb warty 5 zł, może 10. Ale naprawdę mi jej szkoda. Dlatego widzicie. Ktoś mi powie, nie wypuszczaj, wypuszczaj gołębie, wypuść te. Ja kiedyś to mówiłem, ale czasem są nowe osoby, to powiem to jeszcze raz. Mnie nie stać, żeby wypuszczać te gołębie. Mnie po prostu jest nie stać. Dlatego, że może to nie jest jakieś tutaj, te gołębie nie przedstawiają jakiegoś wysokiego majątku. Jak słyszycie. <laughs> Ale powiem wam tak. Ta chmara gołębi, co tu jest, tutaj tu jest naprawdę dużo gołębi. To też jest coś warte. Mówię, powiem wam tak, same widyny. Widynów jest sztuk 18. No to nawet jak po stówie każdego sprzedać, to już ile jest pieniędzy na przykład, nie? Chociaż są, niektóre są warte więcej jak stówę, bo są młode, które mają kapcie duże. Są dużo więcej warte. Felki, no felki tam to nie jest droga rasa. 50 do 70 zł, ale felków też jest ponad 30 sztuk, też się uzbiera. Mewki, no mewki moje są słabe, dajmy po 70 zł za sztukę, ale mewków jest ile? Samych młodych jest 18, plus stare to jest ponad 20 też, tak? Więc suma summarum i się uzbiera, jakby tak chciało wszystko sprzedać. Ja mi nie stać, żeby, wolę, żeby szczerze mówiąc coś zdechło, niż żeby żywić jastrzębia. Takie jest moje zdanie, dlatego te gołębie latać po prostu nie będą. Choćby skały wiadomo co robiły, to nie będą po prostu... Ja wolę mieć spokojną głowę, a nie jeszcze myśleć, czy coś złapane, czy coś nie. Dlatego w końcu, jak zrobiłem tą wolierę, to czegoś się dochowałem. Bo wiecie co, póki hodowałem gołębie wszystkie razem, to ja całe życie tylko tak miałem przepłakane przez gołębie, co głupie, ale jak wiecie, jak byłem mniejszy, to jakoś inaczej to się reagowało. Sprowadziłem felki, od razu samca jastrząb, nic nie uchowałem, to jeszcze samca jastrząb robną na jesieni żółtego. Tak się można było czegoś chować. I się po prostu zdenerwowałem i zrobiłem drugą jakby. To była najlepsza decyzja. Dobra, koniec moich wypocin.
O, winer kolejny, chyba, a nie, poczekajcie, czy to inny, może inny to już jest. No, i tak to jest, już jest bez widynki. No, chyba że jeszcze, ale wątpię. Więc tak, jastrząb jest i u mnie. Co wam powiem? Takie życie, taki los gołębiarza. I tyle. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam was serdecznie. Gońcie jastrzębie. <laughs> Pozdrawiam was. Do następnego, cześć.